Witam Was serdecznie na mojej stronie Maius Podróże ze Sztuką. Nazywam się Paulina Jurkowska-Pudełko i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Krótki Wypad. Dzisiaj alegoria z Wenus i Kupidynem, tajemnice obrazu Agnola Bronzino. Oto właśnie obraz. Jego autorem jest włoski malarz Agnolo Bronzino. Obraz został namalowany w połowie szesnastego wieku i dzisiaj przechowywany jest w galerii National Gallery w Londynie. Powstał na zamówienie. Agnolo Bronzino był nadwornym malarzem Medyceuszy i Kosma Medyceusz poprosił artystę o namalowanie takiego prezenciku, który chciał ofiarować królowi Francji. I taka jest historia powstania obrazu Alegoria z Wenus i Kupidynem. Tak naprawdę do dzisiaj nie wiemy, jaki tytuł ma ten obraz. To jest taki dość umowny tytuł nadany przez jednego z kustoszy National Gallery w dziewiętnastym wieku. Bo tak naprawdę co mamy na tym obrazie? Słuchajcie, mamy całującą się parę. Mamy całe kłębowisko różnych postaci, bardzo różne emocje, jakaś wściekłość, te szeroko otwarte oczy, bardzo dziwne postacie, całe kłębowisko postaci, emocji i bardzo różnych znaczeń. To jest chyba jeden z najbardziej zagadkowych obrazów Bronzina i zagadkowych obrazów w ogóle. Jest wciągający i trochę Wam dzisiaj o nim opowiem. Przede wszystkim spójrzcie na tę całującą się parę. To jest Wenus i Kupidyn. A skąd o tym wiemy? Zobaczcie, co trzyma w dłoni Wenus. Złote jabłko. Czy pamiętacie historię z mitologii o trzech babach, które pokłóciły się o to, kto jest najpiękniejszy? Były to Atena, Hera i Afrodyta, a spór miał rozstrzygnąć przystojniak Parys. Dziewczyny oczywiście chciały przekupić Parysa, gdyż każda chciała wygrać ten konkurs. Atena ofiarowała mu swoją mądrość, Hera zaproponowała władzę, a Afrodyta piękną żonę. Ha, oczywiście wiadomo, <laughs> co wybrał Parys. Na nic mu była mądrość ani władza. Wybrał piękną żonę, w związku z czym spór wygrała Afrodyta, czyli Wenus, rzymski odpowiednik Afrodyty. Wenus trzyma złote jabłko. Gdybyśmy jednak mieli wątpliwości, że to Wenus, artysta podpowiedział nam jeszcze tymi gołąbkami. Te dwa całujące się gołębie, takie niuniające się gołąbeczki, to jest kolejny atrybut bogini Wenus. No i ten pocałunek. Widzicie ten język? Słuchajcie, to jest jeden z najsłynniejszych pocałunków w historii malarstwa. Ale zwróćcie uwagę na to, że właściwie nie widać tu jakiejś namiętności, bo ta para tak dziwnie się obserwuje. Oni dość chłodno na siebie patrzą i zobaczcie, jaki jest dalszy ciąg tej historii.
Widzicie rękę bogini Wenus? Ona sięga do kołczana Kupidyna i wyjmuje z niego strzały. Ona po prostu go rozbraja. Ale Kupidyn nie pozostaje dłużny i tu niby pieści jej pierś i chwyta ją za głowę, ale tak naprawdę zdejmuje jej z głowy diadem. To pozbawianie się władzy, rozbrajanie Kupidyna jest już znanym tematem w sztuce i być może Bronzino zaczerpnął jakiś motyw albo pomysł od swojego mistrza Jacopo Pontormo, który również namalował obraz z Wenus okradającą Kupidyna. Co jeszcze dzieje się na tym obrazie? Zobaczcie na tę niesamowitą postać. Ona krzyczy, ona jakby zwija się w bólu, te konwulsyjnie powykrzywiane palce, bardzo cierpi. Nie wiemy tak naprawdę, czy to jest mężczyzna, czy jest to kobieta, bo ta muskulatura wskazuje na mężczyznę, ale w twarzy i tych palcach jest coś kobiecego. To jest pewnie zazdrość albo cierpienie, bo każdej rozkoszy może towarzyszyć właśnie cierpienie albo zazdrość. Zobaczcie też na te dwie postacie z tyłu. Ten cudny, mały, rozkoszny chłopczyk, który idzie do tej pary i zaraz obsypie ich płatkami róż. Czy nie jest uroczy? Te różowiuśkie policzki i te loczki i ten taki błędny wzrok, te takie trochę maślane oczy. Słuchajcie, to jest um, alegoria rozkoszy, takiej zabawy, takiej uciechy, ale z drugiej strony spójrzcie, co tutaj się dzieje. Ten chłopiec właśnie następuje na kolec, na cierń i zaczyna krwawić mu stopa. Bo rozkosz również może przynieść cierpienie. No i ta niezwykła dziewczyna o pięknej, młodej twarzy. Ona podaje plaster miodu. Słuchajcie, no y, miód, coś bardzo słodkiego, bardzo rozkosznego. Ale zobaczcie dalszą część jej ciała, co kryje się za tułowiem, jakiś wężowy ogon, jakieś lwie nogi. Ona ma coś ze sfinksa, a w rękach trzyma końcówkę swojego wężowego ogona z takim pazurem albo z takim kolcem jadowym. To jest, moi drodzy, oszustwo. To jest jakaś, jakiś podstęp. I też zwróćcie uwagę na ten płaszcz. Zobaczcie, jaki on ma kolory. On jest ni to różowy, ni to, ni to niebieski. I to też może być, może sugerować to fałszerstwo, tak? Bo, bo my nie wiemy, jaki to jest kolor, bo on się cały czas zmienia w zależności od światła.
I górna część obrazu. To jest dopiero majstersztyk, to jest, słuchajcie, walka, tu jest jakaś szarpanina, tyle emocji. Ten starzec, zobaczcie, jak on jest namalowany. To jest właściwie jedyna postać taka bardzo cielesna, z krwi i kości, z, tą, z tym kolorytem prawdziwego ciała. To jest personifikacja, którą bardzo łatwo rozpoznać. Zobaczcie, skrzydła i klepsydra na plecach. To jest Chronos, to jest personifikacja czasu. I on albo odkrywa, albo zakrywa tą całującą się parę, tę parę kochanków i szarpie się z jakąś drugą postacią, która jest chyba jedną z najdziwniejszych, jakie zostały przedstawione na tym obrazie. Ta postać w górnym rogu, taka półmaska, bo zobaczcie, nie ma tyłu głowy, ma takie puste oczy i puste usta, bez zębów, bez języka. Z drugiej strony no jednak postać, ma szyję, ma dłonie i tu dochodzi do jakiejś walki. Historycy sztuki mieli bardzo wiele pomysłów na to, kim mogła być ta postać. Erwin Panofsky, jeden z twórców ikonologii, czyli takiej metody odczytywania obrazów na podstawie symboli i alegorii, które znane były w kulturze i powszechne w danej epoce, wymyślił, że może to jest prawda. Ta prawda odsłania tą dziwną miłość, która może prowadzić do zazdrości, może prowadzić do rywalizacji i może zgubić kochanków gdzieś w podstępach i oszustwach. Ale pojawiły się też inne tropy, że może to jest noc. Max Friedlander miał taki pomysł, że może to jest jakaś personifikacja nocy. Michael Levy, który był przez jakiś czas kustoszem National Gallery na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, wysnuł taką teorię, że może to, to jest też to oszustwo, może to jest też jakiś symbol oszustwa. Ale inny historyk, Charles Hope, miał fantastyczny, fantastyczny pomysł na to, jak interpretować tą postać i odwołał się do takiego przekonania ludzi szesnastego wieku, że pamięć kryje się tu gdzieś z tyłu głowy. I zobaczcie, ta postać nie ma tyłu głowy, nie ma pamięci, może właśnie jest zapomnieniem. I wtedy ten obraz może pokazywałby nam walkę czasu z zapomnieniem, bo każdej rozkoszy towarzyszy chwila zapomnienia. I może ten czas w ogóle chce uchronić tą miłość od zapomnienia. A może właśnie Chronos chce uchronić miłość od tych wszystkich oszustw i tej dziwnej takiej rozkoszy, która przynosi też ból, od tego cierpienia. Niesamowity obraz, niesamowita historia, bardzo dużo różnych tropów, bardzo dużo różnych zagadek takich intelektualnych, takich <clears throat> erudycyjnych.
Może podpowiedzią są też te dwie maski, które tutaj widzicie. Nie wiemy, czy to jest kobieta i mężczyzna, czy to jest młodość i starość, czy to są po prostu teatralne maski, które symbolizują komedię i tragedię. Ale być może trop literacki jest też kolejnym takim kluczem, który, który otworzy nam zamek do interpretacji tego obrazu. Bronzino, słuchajcie, był nie tylko malarzem, był też poetą, bardzo inspirował się Petrarką i zostawił po sobie około trzystu dzieł, w tym także sprośne wierszyki. <laughs> I może właśnie w tym swoim dziwnym obrazie nawiązywał gdzieś do poezji, do literatury, do jakichś znanych znaków kultury dworskiej tamtego czasu, bo przecież na dworach Europy kochano dysputy, dyskusje. To była forma rozrywki, takiej, takiej prezentacji zdobyczy kulturowych danego dworu. Rozwija się mecenat sztuki, arystokracja chce mieć wokół siebie artystów, bo to oni dają ten, ten taki bodziec intelektualny. I być może ten obraz nie był tylko takim moralizatorskim, moralizatorską opowiastką o cielesnej miłości, której towarzyszy cierpienie, której może towarzyszyć zdrada, która może doprowadzić do rywalizacji między kochankami o władzę, która może popaść w zapomnienie poprzez czas, a może właśnie czas uchroni ją od zapomnienia. No i tutaj możemy mnożyć te różne teorie. Może ten obraz był po prostu taką świetną, intelektualną rozrywką. Dzisiaj gramy w planszówki, rozwiązujemy testy, natomiast w tamtych czasach obrazy nie były tylko do patrzenia, ale były też do tego, żeby o nich dyskutować. No taki obraz jak sobie wisiał w jakimś salonie i przyszli goście, to mogła nawiązać się ciekawa dyskusja właśnie pokazująca ten poziom erudycji dworzan. Więc tutaj może Bronzino chciał ukryć taką intelektualną zagadkę. Zresztą byłby to świetny prezent dla króla Francji, który <laughs> po pierwsze mógł nacieszyć oko. I sami przyznacie, że ta scena no, może cieszyć oko. Tak naprawdę Franciszek pierwszy był strasznym lubieżnikiem i w ogóle słynął ze swoich seksualnych ekscesów. Więc ta tematyka Wenus i Kupidyna na pewno dobrze leżała w jego, że tak powiem, preferencjach. <laughs> Natomiast z drugiej strony no, był to prezent od władcy dla władcy, prezent polityczny, prezent dyplomatyczny i on jakoś tak miał zaprezentować ten dwór Medyceuszy, w związku z czym morze jest właśnie taką grą logiczną, pełną zagadek i tajemnic. Pojawiały się też różne bardzo takie już szalone interpretacje tego obrazu, na przykład ta, ta postać taka krzycząca za Kupidynem. Po, pojawiła się taka, taka koncepcja, że jest to personifikacja kiły. No kiły, po prostu syfilis w szesnastym wieku był już całkiem popularny, ale umówmy się, że personifikacja syfilisu, który we Włoszech nazywany był chorobą francuską, no chyba nie mogła pojawić się na podarku dla francuskiego króla, któremu nie obce były różne figle seksualne i z których <laughs> tak naprawdę słynął. I zresztą z syfilisem to jest taka ciekawa historia, jest tego, jak nazywano tą chorobę, bo we Włoszech nazywano ją chorobą francuską, ale w dużej mierze nazwa tej choroby zależała od miejsca na mapie Europy i sąsiedztwa, bo Rosjanie nazywali syfilis chorobą polską, Polacy nazywali ją chorobą niemiecką, a, a Francuzi chorobą angielską. Mieszkańcy Niderlandów też mieli nazwę na tę chorobę i wy mi powiedzcie jaką, bo znaczna część z Was jest już po kilku wycieczkach ze mną do Niderlandów, więc może powiecie, jak w Niderlandach nazywano syfilis, chorobą jakiej, że tak powiem, narodowości. Słuchajcie, na pewno jest to fenomenalne dzieło. Ja Was zostawiam z tym obrazem, bo to jest uczta dla oczu i uczta dla intelektu. Zobaczcie sobie jeszcze na tą niezwykłą kompozycję obrazu. To jest jeden z najlepszych przykładów manieryzmu. To jest ten okres takiego już bardzo późnego renesansu. Już otwiera powoli nam drzwi do baroku. Ta plątanina ciał, ta kompozycja, taka figura serpentinata. Zobaczcie na tą wypiętą pupę Kupidyna. Ona oczywiście poza tą taką aluzją seksualną ma też oczywiście fantastyczne znaczenie dla kompozycji. Figura serpentinata, taka skręcona figura znana już ze starożytności, która miała dodawać pewnej lekkości, pewnej dynamiki. Zobaczcie na to kłębowisko naprawdę dziwnych postaci, jakby odklejonych od siebie, każda trochę z innej bajki, inaczej modelowana. Kupidyn i Wenus, oni mają niemal takie porcelanowe ciała, ale to cierpienie już ma taki zielonkawy koloryt, takiego no, niemal gnijącego ciała. Czas, po prostu chłop z krwi i kości. Te kolory takie bardzo dziwne, różowy, niebieski, zielonkawy. To jest właśnie manieryzm, pełny tych dziwności, tego teatru. Zobaczcie, jak upozowana jest ręka Wenus. No przecież strasznie trudno w ogóle utrzymać rękę w takiej pozie. Te trochę wydłużone proporcje.
Niesamowity obraz. Zostawiam go z Wami. Oglądajcie sobie, kombinujcie. I zapraszam, widzimy się w środę o dwudziestej drugiej na takim trzydziestominutowym live'ie. Mam nadzieję, że dopiszecie. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Świętujcie walentynki. Nawet jeśli nie jesteście zakochani i nie czujecie potrzeby świętowania tego święta w sposób taki miłosny, to ja uważam, że jest to świetne święto przede wszystkim do opychania się czekoladkami. Czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy, udanej niedzieli i do zobaczenia w środę.